Zastanów się nad swoją spowiedzią, która ukazuje prawdziwy stan twojej duszy. Czy nie jest ona czasem ogólnikowa, nic nieznacząca? Nie zabiłem, nie zdradziłem, nie ukradłem, a więcej grzechów nie pamiętam. Czy nie tak wygląda twój sakrament pokuty? Spowiedź ma być szczera. Pamiętaj, że kiedy grzeszysz, szatan odbiera ci wstyd. A kiedy decydujesz się na spowiedź, diabeł twój wstyd stara się powiększyć do ogromnych rozmiarów.
Czasem Chrystus chce, byśmy się czegoś wyrzekli, ponieśli jakiś trud, zmienili swoje plany, poukładali życie na nowo. Czy jesteśmy na to gotowi? Bóg dał wiele każdemu z nas, ale może przyjść taki moment, że zdecyduje o tym, by coś nam zabrać, byśmy coś utracili. A my musimy być gotowi, by tę wolę Bożą z wiarą przyjąć i zastanowić się, co Bóg chce nam powiedzieć. Jak wiele jesteś w stanie poświęcić dla Chrystusa?
Pan Bóg daje nam doświadczenie pokusy właśnie dlatego, byśmy mogli wybrać. Nasze życie to nie jest przyjemny spacer. To często wędrówka po pustyni, gdzie nieprzyjaciel czyha, ukryty gdzieś, gotowy do ataku. Zastanów się nad tym, czego unikasz w swoim życiu. Jakie niebezpieczeństwo sprawia, że oddalasz się od Boga. Nie możesz się bać. Musisz wstać i ruszyć dalej przed siebie. Tak zrobił to Chrystus.
W naszych czasach łamane są obietnice, niedotrzymywane zobowiązania. Celem zaś jest osobista korzyść. Konsekwencja świętej Weroniki powinna robić na nas wielkie wrażenie. Jej odwaga była wielka. Dla niej zobowiązanie wierności Bogu było zobowiązaniem aż po grób. Ryzykowała wszystkim i otrzymała dar niezwykły, oblicze Chrystusa utrwalone na chuście. Czy ja potrafię dochowywać obietnic danych drugiemu człowiekowi? Czy zobowiązanie wobec Boga jest dla mnie wartością trwałą, niezmienną?
Właśnie ta szczera wiara w Chrystusa, który oddał za nas życie i zmartwychwstał, jest nam dzisiaj tak bardzo potrzebna. Trudna jest miłość wierna. Ciężka jest miłość nieodwzajemniona. Zniechęca miłość samotna. Powala na ziemię miłość zraniona. Jezus, upadając, nie ginie jednak pod ciężarem krzyża. Miłość przywiodła go na drogę krzyżową i miłość staje się siłą, aby mógł dojść na Golgotę. Jezus powstaje właśnie dlatego, że kocha.
Świat pożąda dzisiaj takich proroków, którzy wokoło będą powtarzali, że jest wspaniale, że jest pięknie. Ci z kolei, którzy nie boją się powiedzieć prawdy, doświadczają tragedii odrzucenia. O prorokach zakłamujących rzeczywistość święty Paweł mówi twardo. Tacy bowiem ludzie nie Chrystusowi służą, ale własnemu brzuchowi, a pięknymi i pochlebnymi słowami uwodzą serca prostaczków. Mocne słowa, prawda. A ty? Czego szukasz w Kościele? Własnego komfortu? Akceptacji? A może jednak prawdy o sobie?
Kiedy śmierć przyjdzie do nas, a w ostatnich tygodniach o niespodziewanej śmierci mówi się więcej niż dotąd, będziemy sami. Niekoniecznie samotni, ale sami. Nieważne, czy będzie przy nas mąż, żona, matka, ojciec, syn czy córka. To naprawdę bez znaczenia. Droga, w którą wyruszamy umierając, będzie tylko naszą wędrówką.
A może czas siąść wieczorem z bliską osobą i przytulić jej dłoń do policzka, napić się herbaty z pomarańczą, zapalić świeczkę lawendową, poczytać książkę, póki jeszcze jest z kim. Jezus umiera na krzyżu.
Pomiędzy ziemią a niebem, samotny, oddaje własnego ducha, składając go w ręce Ojca dla życia każdego człowieka. Jezus jest hojnym dawcą. Kocha za darmo i wierzy w człowieka, że przyjmie tę miłość i tę miłość pokocha i za darmo się nią będzie dzielił.
Chrystus umarł za nasze grzechy na krzyżu. Odkupił nas, ale też pozostawił nam wybór. Skorzystasz z łaski albo ją odrzucisz. To ty musisz wybrać i zdecydować, czy chcesz, by twoja dusza złączyła się na wieczność z Bogiem, czy też by została skazana na wieczne potępienie.
Święty Jan Paweł drugi powiedział w Gdańsku: dla chrześcijanina sytuacja nigdy nie jest beznadziejna. Chrześcijanin jest człowiekiem nadziei. To nas wyróżnia. Czym jesteś, ja byłem. Czym jestem, ty będziesz. Za kilka chwil spotkamy się tutaj. Taki napis można odczytać przy bramie wejściowej na niejednym cmentarzu. I warto się nad tymi słowami zastanowić.